Jak biegać na stadionie, żeby w pełni wykorzystać potencjał stadionu i nie przeszkadzać innym? Cześć! Ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą, trenerem biegania, a Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team, a ja jestem właśnie tutaj na stadionie lekkoatletycznym, Stadion Leśny w Sopocie. Piękny obiekt, wspaniały, dobrze usytuowany w okolicach lasu. Cisza, spokój, nikt nie wygania ze stadionu. Stadion jest oczywiście płatny, 15 zł wstęp, trening rekreacyjny, 18 zł trening sportowy, czy tam trening wyczynowy. Ja wybrałem tę opcję rekreacyjną, bo jestem na urlopie. No wiadomo, 15 zł, a 18 to jest różnica. Ale jak biegać na stadionie, żeby faktycznie ten trening przyniósł nam efekty i żeby wiedzieć, co robimy na stadionie. Przede wszystkim wyłączamy te wszystkie duperele na naszych zegarkach, które nam mówią o tym, jaką mamy prędkość, no bo na stadionie są odmierzone linie, jak tutaj widać, kreski są różne. Zaraz spróbujemy się przejść i powiem, co jest co. Są kreski, żeby są oznaczone setki, więc jak biegamy na przykład 10 razy kilometr, to na dystansie 1 kilometra możemy 10 razy skontrolować swój czas, na jaki biegniemy, wiedząc, po ile powinniśmy pokonywać 100 metrów. A jak patrzymy na zegarek, to zegarek nam to wylicza, często się myli i pokaże nam, że kilometr jest gdzieś indziej. I ważna uwaga, nie przeszkadzamy osobom na pierwszym torze, o czym zawsze zaraz też będę mówił. Ale wracając do biegania na stadionie. Na stadionie zegarka używamy tak jak stopera. Tak jak stopera, start, stop, koniec odcinka. A jeżeli stadion ma 400 metrów, tak jak tutaj, pełnowymiarowy, no to wiadomo, że odcinki kilometrowe to jest 2,5 okrążenia. Dystans, jaki biegamy, jest po prostu zależny od miejsca, z którego startujemy, a meta jest zawsze w jednym i tym samym miejscu. I wtedy, używając zegarka jak stopera, wiemy, że mamy biegać kilometr 3 minuty. No to w kalkulatorze biegowym, który specjalnie dla Was stworzyłem, jest darmowy, link poniżej filmu, znajdziecie ten kalkulator, sobie wejdziecie, wyliczycie, ile to jest. Ja wiem, że 3 minuty na kilometr, jeżeli z taką prędkością chcę biegać tysiące, to jest setka w 18 sekund, koło minuta 12. No to wtedy wiem, biegnę sobie, ruszam. Pierwsze 100 metrów, patrzę, o, jest 18 sekund, drugie 36, o, jest dobrze i tak dalej, i tak dalej. A biegnąc na zegarku, na GPS-ie, dopiero po kilometrze, kiedy nam ten zegarek piknie, niekoniecznie w dobrym miejscu, zazwyczaj się one mylą, piknie nam dopiero kilometr. Może oczywiście nam pokazywać tą prędkość przelotową, ale ona ma się nijak do tego, jakim tempem my biegniemy. Faktycznie, rzeczywiście, jakie to ma miejsce właśnie na stadionie. Więc korzystajcie z tych linii, po to one są, żeby patrzeć, po ile biegniemy to 100 metrów, bo tak jak mówiłem wcześniej, na dystansie 1 kilometra 10 razy możemy skorygować nasze tempo, co jest bardzo tutaj komfortowym aspektem, jeśli chodzi o naukę czucia tempa, naukę biegania odpowiednim tempem, więc też zalecam próbować biegania na stadionie, żeby uczyć się tego naszego tempa, na przykład tempa startowego na piątkę, na dychę i tak dalej. W taki sposób można wykorzystać stadion. No oczywiście do tych szybszych odcinków, jeszcze szybszych też, ale najważniejsza uwaga, stadion, jedno okrążenie dookoła stadionu pełnowymiarowego ma 400 metrów. Każdy łuk to jest 100 metrów, każda prosta to jest 100 metrów. I teraz tak, jeżeli wchodzimy na stadion, to miejcie oczy dookoła głowy. Wielokrotnie to powtarzam swoim zawodnikom na obozach, jak organizuję obozy, a potem dzieją się sceny danteskie i najczęściej poszkodowane są to właśnie te osły, które chodzą po stadionie jak po targowisku. Więc patrzcie dookoła głowy, jak kończycie odcinek, to kończymy odcinek, patrzymy, czy nikt nas nie wyprzedza, dopiero zatrzymujemy stoper i schodzimy na bok, a nie, że ja jestem najważniejszy, zatrzymuję stoper i sobie jeszcze idę tym pierwszym torem, po którym skończyłem odcinek, a z tyłu za nami ktoś biegnie, zmęczony równie dobrze, tak jak my, albo nawet i bardziej. Jeszcze do tego wkurzony, bo musi na was krzyczeć, wyhamowywać, tracić oddech na to, że krzyczy i tak dalej. Sami wiecie, jak czasem potraficie się skupić na treningu, wyłączyć, tak samo też tutaj miejcie uwagę na to, że nie jesteście sami na stadionie. Tutaj apeluję do trenerów. Uczcie swoich zawodników, nawet jak nikogo nie ma na stadionie, tego BHP na stadionie, czyli rozgrzewkę, rozbieganie po zewnętrznym torze, a dopiero jak już biegacie jakieś konkretne te odcinki, to po tym pierwszym, po wewnętrznych torach, patrząc, czy nikomu nie przeszkadzacie, zapytajcie się, oglądajcie się za siebie, jak startujecie i jak kończycie odcinek, żeby inni też mieli możliwość Was wyprzedzić, wyminąć, a nie, że robi się tutaj karambol, bo często też potem sami sobie przeszkadzacie, już nie mówiąc o gdzieś tam osobach szybszych czy o wyczynowcach, którym oczywiście no, denerwujecie bardzo, nie? Więc to nie chodzi o to, że ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, tylko raz, że jest to denerwujące, przeszkadza, wybija z rytmu, a dwa, bardzo łatwo tutaj o kontuzję, jak ktoś będzie musiał Was ominąć, zerwać coś tam, może skręcić kostkę, albo jak biegają sprinterzy, no to w Was wbiegną, to Wam raczej stanie się krzywda, a nie temu rozpędzonemu sprinterowi. Więc tutaj taka uwaga dla trenerów, nawet jak nikogo nie ma na stadionie, uczcie swoich zawodników, uczcie swoich podopiecznych rozbieganie, rozgrzewka i trucht po zewnętrznym torze, tu jak najdalej, a dopiero te odcinki po wewnętrznych torach, w których mierzycie czasy, bo widzę to, jak całymi grupami, całymi chmarami lecicie po wszystkich torach, tak zwaną ławą i zadowoleni i nic Was więcej nie interesuje, śmiechy, chichy i pogaduszki. Nie. Uczcie się tego już na tych spokojnych treningach, bo jak już na dużym zmęczeniu, to nie będziecie tego ogarniali, bo nie będziecie o tym pamiętać, nie będziecie mieli tego nawyki, więc już to na niskim zmęczeniu, na braku tego zmęczenia, nauczcie się tego. I trenerzy, zwracajcie uwagę to swoim zawodnikom cały czas. Cały czas. Co widać na obozach, przed treningiem, przed wyjazdem na stadion, to mówię na treningu, jeszcze przed rozpoczęciem odcinków, a potem <laughs> zawsze jedni trenerzy na mnie, ja na nich i się śmiejemy właśnie z tego, co się dzieje na stadionie, więc miejcie to na uwadze. Stadion 400-metrowy, tak jak mówiłem, wykorzystać można właśnie do szybszych odcinków, do budowania tego czucia prędkości, korzystania z tego stadionu. Tak jak tutaj mówię, są oznaczone linie. Wszędzie długa, ciągła linia przez wszystkie tory, to jest miejsce startu do biegów długich, to jest setka. Wyjątek stanowi tutaj Można powiedzieć setka ta do mety, gdzie są krótkie, przelewane linie przez wszystkie tory, no bo tutaj też jest długa, ciągła linia do miejsca do startów do 100 metrów lub też 100 metrów przez płotki kobiet. Mężczyźni mają troszeczkę dłuższy dystans, 110 metrów przez płotki, no bo są wyżsi, tutaj jest ta różnica a fizjologiczna, potrzebują mieć dłuższy dobieg do pierwszego kroku i taki jest też dystans. Może ktoś z Was zauważył, że mężczyźni biegają 110 metrów przez płotki, a kobiety 100 metrów przez płotki. Oczywiście mają wyższy rozstaw płotków i szerzej są rozstawione. Wyższą wysokość i szerszy rozstaw płotków. Dystanse olimpijskie, jakie są rozgrywane na stadionie lekkoatletycznym, to 100, 200, 400, 800, 1500, 3000 metrów z przeszkodami, piątka i dycha. 100 metrów przez płotki, 110 metrów przez płotki, 400 metrów przez płotki, sztafety 100, 4 razy 100 i 4 razy 400 metrów. I tak jak wspominałem, najważniejsza uwaga, no to jak biegniecie odcinek, no to tu i nie, że o stop, dobiegłem, sobie tutaj zaglądam na zegarek, tylko biegnę, patrzę, czy nikt mnie nie wyprzedza i schodzimy tutaj na wewnętrzną, żeby nikomu nie przeszkadzać, jak ktoś nas będzie wyprzedzał. I też jak potem skończyliście odcinek, skończyliście cały trening, no to truchtajcie sobie, jeżeli jest taka możliwość, po trawce, delikatnie, polecam też na boso ewentualnie, albo po tym zewnętrznym torze. Można też spróbować truchtać w drugą stronę po całym zakończonym treningu. Jeżeli dotrwałeś do tego miejsca, napisz w komentarzu trener biegania Matner i ja, jeżeli macie jakieś pytanie co do treningu na stadionie lekkoatletycznym, to też możecie je zadać w komentarzu. Jeżeli film się Tobie podobał, zostaw łapeczkę w górze, a ja zapraszam na Stadion Leśny w Sopocie, wstęp 15 zł, trening rekreacyjny, a trening sportowy 18 zł, więc nie biegajcie za szybko, wtedy zapłacicie mniej. Pozdrawiam, Paweł Matner z Sopotu. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!